Mateusz Dubiłowicz z nami, witam serdecznie.
Cześć, witam.
E, Rozmawiamy o gali Wrocław Fight Championship jeden. Jak długo ten pomysł kiełkował e, w twojej i waszej głowie?
Sytuacja jest taka, że jechałem z Piotrem Stępkowskim na galę Carpathian Warriors. No i pomysł narodził się w samochodzie, więc to było, nie wiem, kilka godzin. Piotrek zaproponował mi współpracę. No i, i tak na początku sceptycznie podchodziłem do tego, przespałem się z tym, na następny dzień umówiliśmy się na kawę i, i od cała, cały pomysł.
Ile promili było w samochodzie?
No, z czterdzieści spokojnie.
Słuchaj, to kiedy to było? To było rok temu, dwa lata temu?
Yy, kurczę, no te Carpathian Warriors co teraz było, to no nie, no ostatnia edycja, nie pamiętam. Miałem tam jakąś tam ciężką traumę, yy, tak, taką prywatną swoją, straciłem najbliższą osobę, dlatego jeśli chodzi o te daty, to proszę mnie nie pytać, bo no nie pamiętam.
E, słuchaj, e, gala, powiedz, gdzie gala się może odbędzie, bo miejsce ciekawe.
Yy, gala się odbędzie na A W F-ie, to będzie hala wielofunkcyjna, duży obiekt, yy, trybuny zostały odnowione, A W F fajnie zainwestował w tą salę, dlatego to jest, nie jest jeszcze orbita, ale też nie jest sala gimnastyczna. Jest to na-, normalny obiekt sportowy, w którym odbywają się różne eventy.
Ile myślisz tam obi- osób zmieścicie?
Full, ile będzie, tyle przyjdzie. Nie no, żartuję, mamy, będzie, ma, mamy pozwolenie na dziewięćset tam siedemdziesiąt pięć osób, no to, to tyle będzie.
E, jak bilety się sprzedają?
No kurczę, myślę, że już nie ma biletów. Jak zostały, no to jakieś takie, że nie wiem, może jakiś zawodnik jeszcze ma, nie wiem, tam z dziesięć gdzieś schowane i zapomniał o nich, ale tak, no to zawodnicy naprawdę sprzedają te bilety, mamy, no, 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 no bardzo fajnie jest.
Będzie na pewno rodzinnie. A słuchaj, powiedz, będzie klatka, ring?
Nie no, oczywiście, że klatka. Chciałem powiedzieć, że byliśmy ostatnio na gali, yy, kurczę, no też nie pamiętam, na Wielkopolsce, no i mój zawodnik Igor Stefaniak walczył i ogólnie tak, pierwsza runda, no dla niego, w drugiej rundzie wypadł z klatki, uderzył głową, wstrząs mózgu, szpital, dlatego od ringów, po-, kiedyś pamiętam, w-, dawno temu w wywiadzie mówiłem, że mi ring się kojarzy z Pride'em, że to jest coś fajnego, ale jednak nie, bezpieczeństwo zawodników jest przede wszystkim.
No właśnie ludziom często się klatka kojarzy z jakimś takim właśnie miejscem podziemnym, a tak naprawdę klatka jest po to, żeby zapewnić zawodnikom bezpieczeństwo.
Tak, oczywiście oprócz bezpieczeństwa, no to mamy jeszcze zapasy przy klatce i można powiedzieć, że jak mamy zapasy w stylu wolnym i klasycznym, to zapasy przy siatce to jest kolejny element walki, no w ringu nie da rady. I na przykład jak jest walka w ringu, no to ktoś jest lepszym zapaśnikiem, ktoś po prostu po, no, no nie umie tych zapasów, ale może zrobić tak, że po prostu da, nie wiem, ręce między liny, nogi między liny i sędzia przerwie walkę, podniesie do góry. A przy klatce, no to jest zawodnik, klatka, no, no i jego umiejętności, dlatego to jest najlepsze rozwiązanie.
Oczywiście w ringu można zrobić duszenie liną.
Można, jak we wrestlingu, można wejść na liny, skoczyć, tylko z łokciem, no ale w sumie w klatce też się da.
Okej, mamy elementy W W E też. Słuchaj, na, jak, na którą walkę czekasz najbardziej na tej gali?
Kurczę, no powiem tak, praktycznie wszyscy, czy to zawodnicy z Rio Grappling, czy zawodnicy z innych klubów, to są moi koledzy. Także jakbym miał, no, no ciężko mi powiedzieć, nie będę nikogo faworyzował, wiadomo, że walki wieczoru, czyli Adam Pałasz i Kacper Koziorzębski, no to, to, to są ogromne emocje, ale na przykład, nie wiem, Eryk Maj walczy z mocnym rywalem, Sergiusz Stefaniak też walczy z mocnym rywalem. No każdy, ka-, każdy nie, nie zrobiliśmy takiej gali miejscowej, że są moi zawodnicy i są zawodnicy z innego klubu. To jest bardzo częste takie zjawisko i to wygląda tak, moi zawodnicy wszystkich biją, wygrywają w pierwszej rundzie, ja jestem dumny, wrzucam zdjęcia, nie wiem, na Facebooka, a później za plecami słyszę, że ktoś się śmieje. Tutaj nie ma czegoś takiego, tu zawodnicy są z mocnych klubów, naprawdę z mocnych klubów, z, od mocnych, dobrych trenerów, którzy też niektórzy, na przykład jak, nie wiem, Meta, y, walczył w K S W, no to on byle kogo nie wystawi na moich zawodników.
Oczywiście tutaj nabijanie rekordów nie ma sensu, to jest M M A, to jest inny sport.
Oczywiście, wiadomo, że trzeba mieć ten rekord dobry, można zawodnika prowadzić w sposób mądry, na przykład, nie wiem, jest Stójkowicz, który ma te zapasy gorsze. No to można mu dawać rywali, żeby on budował te zapasy, ale dawać mu tylko takich, że na przykład, nie wiem, co nie umieją zapasów, żeby on ich w stójce piekł, to nie ma sensu i to, to w ogóle nie wiem, po co takie osoby uprawiają sport. Przykład Michał Michalski. Pierwsza walka no, z Zawadą, no kurczę, no jaki Michał miał rekord, okej, fajna walka, nie, py-, nie pykło. Druga walka z Kaszubowskim, trzecia walka, mógł wziąć słabego rywala, no ale po co miał brać słabego rywala? Wziął sobie jednego, okej, on wypadł przez kontuzję i też mieliśmy do wyboru innych, ale Michał wybrał takiego, no, no mocnego, no dwa, co Ba-, Bakocewicza, nie wiem, czy dobrze powiedziałem nazwisko i, i, i no i też, też jakby ja, jak, jak pokazał, był mocny rywal, no po prostu ja jestem tego zdania, że nie powinniśmy kalkulować, to nie ma sensu, ale po, można budować rekordy, ale w sposób inteligentny, czyli po prostu dawać sobie poprzeczki, które, przez które przechodzimy. Jak spadniemy w dół, nie wiem, zawodnik by dostał mega ciężkiego dzwona, no to można coś pomyśleć, ale też nie tak, żeby obijać jakichś kelnerów czy ogórków z jakichś, jakichś takich no-name'owych klubów.
E, przyzwyczaiłem się, że zawsze występujesz w roli trenera ostatnio, prawda? A tutaj, no kiedyś byłeś też zawodnikiem, a ty teraz jesteś organizatorem tej gali. E, chyba zupełnie inne doświadczenie.
No jest inne doświadczenie, pierwszy raz tutaj przy publiczności w Magnolii z mikrofonem w ręku, ale no, no nie wiem, chyba dałem radę, co nie? No, le-, lekki stresik był, ale mam nadzieję, że będziecie mnie widzieli częściej. Mamy, mamy w planie robić te lokalne gale, to nie będziemy rywalizowali z jakimiś, nie wiem, z dużymi galami, no bo to nie ma sensu, my sobie po prostu robimy taką lokalną naszą galę, moi zawodnicy mogą się bić i to będzie taka trampolina dla nich. Dlatego mam nadzieję, że w koszuli i z mikrofonem będziemy widać coraz częściej.
Czekam jeszcze na krawat. Powiedz mi to w takim razie, jak cze-, często chcesz się W F C robić? To będzie raz na pół roku, raz na rok?
Kurczę, no myślimy tak, żeby to robić cyklicznie kilka razy w roku, ale też żeby się ludziom nie przejadło. Wiadomo, że jak zrobimy galę w miesiącu, no to, to No, no to, ta, tą drogą daleko nie zajdziemy. Jak będziemy robili galę w taki sposób, że nie wiem, zrobimy cztery razy w roku. Jak, jak nie wiem, no będziemy widzieli po sprzedaży biletów. No teraz naprawdę na tą pierwszą edycję bilety się rozeszły. Zrobimy drugą edycję, może, może w grudniu, może troszkę wcześniej. Jak się okaże, że bilety się sprzedają, no to będziemy robili. No zobaczymy po prostu od sprzedaży biletów. I od sponsorów, których widzicie za mną, wszystkie loga nie będę wymieniał, bo się pogubię, ale no, no gdyby nie oni, no to, to nie będzie, ale mamy fajne kontrakty podpisane, wiemy, że wierzą w nas ci sponsorzy, dlatego też jak pieniążki pozwolą, to, to tych gal będzie więcej.
Tutaj tych klubów sportów walki w Wrocławiu jest sporo, także trochę brakuje tego typu eventów. Fajnie słyszałem też, że, że kickbokserskie gale niedługo będą, także, także, także się dzieje. Powiedz jeszcze, czy planujecie jakichś gości specjalnych, bo wiadomo, Michał Michalski na pewno będzie gwiazdą tej gali, tak jako, jako zawodnik K S W. Czy jeszcze ktoś przyjedzie do was?
Kur, no czekamy aż na, na potwierdzenie kilku zawodników, nie będziemy ogłaszali się, nie będę ośmieszał, że powiem, że przyjdzie ten, ten i ten, oni mi powiedzą, słuchaj, nie mam, nie mam czasu. Póki co mamy Michalskiego i, i, i wystarcza.
Conor McGregor jeszcze nie odpowiedział, proszę Państwa, także czekamy.
No, znaczy on akurat, on akurat będzie.
Dobra, dzięki serdeczne i widzimy się dwudziestego piątego maja.
We Wrocławiu w hali A W F.